Hello guys, good afternoon. Welcome today. We will do some exercises. First, please open your brown books. This is a brown book on page 90. There you've got Wonderful World. Na początku zadam zadanie na plusa i szóstkę, więc będziecie mogli zdobyć super ocenę. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy mi przesyłają różne rzeczy. Cieszę się, że jest Was tak dużo cały czas. Ok, so Wonderful World, Lightning, zobaczcie, błyskawica, Icicles, sople lodu i mamy jeszcze Rainbow, tęcza. Lightning to jest też, słuchajcie, czasami niektórzy, bo to wiecie, potocznie to się różnie nazywa. Może być grzmot, może być piorun, ale no tak fachowo no to powinno być błyskawica, no bo light, światło. Ok, so listen and sing. Mamy na początku jakąś piosenkę, spróbujmy ją zaśpiewać, posłuchać najpierw. Oczywiście jej słowa powinny być w książce. Jej słowa znajdują się na stronie 117. To jest ostatnia piosenka na stronie 117. Ona jest bardzo, bardzo krótka, więc można ją pośpiewać.
Unit 7. Wonderful World. 1. Listen and sing.
I like rainbows, I like rainbows, red, yellow and blue. I like rainbows, I like rainbows, green and orange too. I like rainbows, I like rainbows, red, yellow and blue. I like rainbows, I like rainbows, green and orange too.
<clears throat> Ok. I teraz uwaga, zadanie drugie, make, draw and say. I uwaga, to jest zadanie dla Was na plus. Macie narysować jakieś proste obrazki przedstawiające zjawiska pogodowe i je nazwać. Poproście rodziców, żeby Wam je podpisali, żebym ja dokładnie wiedział, co macie za zjawisko na myśli, a Wy sami je po prostu narysujcie. Może być na kartce od drukarki, może być na małych karteczkach kilku, nie musi być tego dużo. Ile uważacie za stosowne, kilka, żeby się pojawiło. I wtedy będziecie mieli plusa, a niektórym się przyda, bo brakuje im 1 do szóstki. Natomiast na stronie 91 macie Class Project i to będzie zadanie na szóstkę. So, let's go there. 91. Powiew wiosny. Zastanówcie się wspólnie, jakie są pierwsze oznaki wiosny. Z różnych materiałów przygotujcie wyklejankę na ten temat. Elementy pracy nazwijcie po angielsku. Czyli zobaczcie, jako że no się nie widzimy, no to macie dwie opcje. Albo przygotujecie taką wyklejankę, na przykład jak na obrazku, może być całkowicie inna, związana właśnie z oznakami wiosny i macie do wyboru. Albo podpiszecie na tej wyklejance te nazwy, na przykład, że kojarzy wam się ze słońcem, no to sun. Jeżeli nakleicie kwiatki, no to flowers. Albo możecie nagrać się na wideo, jak mi pokazujecie tą wyklejankę i ją opisujecie, jakie ma elementy po angielsku. To jest zadanie na szóstkę, więc polecam wszystkim. Czas wykonania tego zadania będzie na 4 czerwca. Zadanie dodatkowe, klasa pierwsza. Ok, and this is all in the subject from Brown Book, więc już w tym temacie w brązowych nic nie zrobimy. So now please open your black books on page 107. 107. No zobaczcie, jak jesteśmy już daleko. I słuchajcie, mamy tutaj łącznie aż 7 stron powtórek z tego działu, więc zajmiemy się tym na tej lekcji i na następnej. So, you need crayons. Pokoloruj obrazki i je podpisz. No to jedziemy. Picture number 1 is sunny.
Mam nadzieję, że macie takie same. Aha, ja mam tu, myślę, że tak. Ok, picture number one is sunny. Ok, picture number two is rainy. Muszę naostrzyć sobie kredki, bo już widzę, że są takie sfatygowane. Rainy. A lot of drops. Kropli dużo. My drops are blue and my sun is yellow. Okay. Picture number three is windy. Jak kolorujecie, słuchajcie, żeby to ładnie wyglądało i ten słowniczek Wam się przyda, więc nie wyrzucajcie ćwiczeń, zostawcie sobie, bo naprawdę te rzeczy przydają się nawet, słuchajcie, później w liceum, technikum, szkole branżowej. Można pokolorować w ten sposób, że po prostu same właśnie takie wewnętrzne obrazki. And picture number four is snowy. I've got a blue, no blue, a white crayon. Okay. And first row is finished. This is my first row, pierwszy rząd. Second row, cloudy. Cloudy. My clouds are gray. Warm. I teraz słuchajcie, jeszcze trzeba temperaturę zaznaczyć, bo warm oznacza ciepło. Macie 0, no to myślę, że najlepiej będzie zaznaczyć w połowie między zerem a górą, czyli na przykład tutaj. Nawet wyżej niż w połowie. Ok. Cold is zimno. So cold is, for example, 0.
Ok. Hot to gorąco, czyli cały termometr na maksa. Ok. Pamiętajcie, jak wam za szybko, możecie zatrzymać nagranie. Coś mi tu jeszcze dokolorować muszę. Ok, so this is my second row, mój drugi rząd. Third row is, first is wet. Wet. Foggy. Foggy, foggy. Foggy. Chociaż nie wiem, wziąłem niebieskie, ale to bardziej chyba foggy to takie szare powinno być, ale już za późno. To nie ma znaczenia. Swoją drogą najważniejsze, żeby zapamiętać te słówka, bo one będą się przydawać przez następne lata. Shorts. Okay. And the last one here is t-shirt. Okay. And third row is finished. Trzeci rząd słowniczka. And the last one, we start with a hat. Oczywiście kolory to możecie sobie dobierać jakie chcecie, może być kilka.
Jeans. Przypomniała mi się historia właśnie, jak mieszkałem w Wielkiej Brytanii. Miałem moje najukochańsze na świecie dżinsy i takie naprawdę super. I wyobraźcie sobie, że wpadłem na genialny pomysł, żeby je wyprać. I wyprałem przy okazji je z ręcznikiem czerwonym. I dżinsy się zrobiły różowe. Pamiętam, że prałem je w ten dzień wiele razy i serce mi pękło dosłownie. Ale nie udało się niestety ich doprowadzić do wcześniejszego stanu. Skirt. Pamiętajcie, że trzeba jeszcze to podpisać. Ja już podpisałem. Okay. And the last one is sweater. Jakiego koloru u mnie mało? Czerwonego. Weźmy czerwony. No naprawdę muszę naostrzyć te kredki. Ok. So this is my active dictionary. Tak właśnie wygląda. I am very happy with it. Okay, so now let's go to page 108. Tylko sprawdzę, ile już nagrania. Ok. Dorysuj drugą część każdego obrazka. Dopasuj zdania do obrazków, wpisując liczby w okienka. No to najpierw może te liczby. I like windy weather. Windy, wietrzna. Co wam się kojarzy z wiatrem? Jak myślicie, drogie dzieci? Gdzie jest mój ołówek? Mikroskopijny ołówek.
Of course it is the mill. Okay? I like sunny weather. Gdy świeci słońce, you need sunglasses. I like snowy weather. Snowman, Frosty the snowman. So this is Frosty. And I like rainy weather. Rainy is this. So 4, 1, 3, 2. I teraz trzeba te arcydzieła dorysować ich drugą część. No ja rysować to w ogóle nie umiem, więc to będzie dzikie. Ok, próbujemy wszyscy. Coś tu. Chciałbym umieć rysować, wiecie? Moja córka przepięknie rysuje. Ostatnio wygrała konkurs ogólnopolski. No, znaczy wygrała, trzecie miejsce zajęła. A ja niestety nic w ten deseń. Czyli tak, tu. Chociaż się staram. Nie wiem, jak to zrobić. Coś tu jakoś mi nie poszło z tym wiatrakiem. Dobra. Okej, i teraz tu. O, skręcił mi jakoś. Nie no, muszę poprawić, bo to brzydko wygląda. Ciekawe, jak wam idzie. Szkoda, że nie mogę zobaczyć, ale na pewno idzie lepiej niż mi. Okej. Dobra, powiedzmy, że to może tak być. So, snowman, bałwan. Boże, no to jakąś taką twarz mu zniekształconą zrobiłem.
And the last one, sunglasses, okulary. No to będzie hit. Nie wiem, jak to tu. Okej, nie jest źle. Zobaczcie, sami ocencie. Coś udało mi się tu osiągnąć magicznego, więc jest spoko. Okej. I ostatnie zadanie na dzisiaj. Dopasuj właściwy podpis do rysunku. Co przedstawia? Uwaga. Jedziemy. Shorts, skirt, hat, t-shirt. I trzeba znaleźć. Shorts, jeans. Nie mamy jeansów. Shorts, skirt, hat, t-shirt. Tak jest. Czyli środkowy trzeba wziąć w kółko. Pamiętajcie, że możecie spróbować sami zrobić te zadania powtórkowe. Ich trochę jest, bo zostało jeszcze 2, 4, 6, 9 zadań, więc można próbować samemu. Ok, thank you very much. This is all for today. Pamiętajcie, dla chętnych zadanie na plusa i zadanie na szóstkę z książek brązowych. Bye bye!